Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w nowym cyklu rozmów o kinie pod tytułem Co w kinie piszczy? Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Katarzyna Piszczek, kierowniczka Kina Millennium.
Dzień dobry, dzień dobry.
Kasiu, zacznijmy może od początku. Za nami Babski Poniedziałek, dziewiąte urodziny, Dzień Kobiet.
Tak.
Powiedz może jeszcze dla wszystkich z Państwa, którzy nie wiedzą, o co chodzi w cyklu Babski Poniedziałek i skąd się wziął ten jego fenomen.
Skąd się wziął fenomen, to trudno jest mi odpowiedzieć na to <laughs> pytanie, bo na tym polegają właśnie fenomeny, że do końca jest to niezbadane. Pomysł się przyjął, tak należy uznać, zwłaszcza patrząc na frekwencję na ostatnim Babskim Poniedziałku.
No i robimy to już dziewięć lat z rzędu.
I robimy to już dziewięć lat z rzędu, dokładnie. W marcu, zawsze w marcu właśnie odbywają się urodziny. Tego, tego roku odbyły się dziewiąte urodziny Babskich Poniedziałków. Jest to zgrabnie, fajnie połączone z Dniem Kobiet, także można się było spodziewać dodatkowych atrakcji. Jeśli chodzi o Babski Poniedziałek, to pomysł był taki, aby właśnie troszkę aktywować kobiety z Tarnowa, z regionu, które miałyby ochotę wyjść do kina, spotkać się z przyjaciółkami, przy okazji zobaczyć dobry film, a także dowiedzieć się czegoś nowego, prawda, na tematy prozdrowotne, proekologiczne często, pooglądać jakieś wytwory czyichś rączek, co mi się zawsze też właśnie podoba, bo te panie, które wystawiają się u nas na Babskim Poniedziałku, mają bardzo oryginalne rzeczy, których nie można na pewno nabyć w, w normalnych sklepach. Także staramy się właśnie udostępniać takim tutaj, tak, tak, takim, takim lokalnym rzemieślnikom właśnie te stoiska.
Takie lokalne rzemiosło, handmade.
No i myślę, że ten pomysł był dobry od samego początku. Pamiętam, jak na pierwszym Babskim Poniedziałku, właśnie w marcu dziewięć lat temu, było osiemdziesiąt trzy osoby. Nie wiem, czemu zapamiętałam tą cyfrę. Pierwszy Babski Poniedziałek odbył się tutaj na sali kameralnej i było osiemdziesiąt trzy osoby i był film z Colinem Farrellem. I to był właśnie pierwszy Babski Poniedziałek. Później były różne momenty, różne okresy. Oczywiście COVID, COVID też zrobił swoje, ta przerwa, kino nie działało. Potem <clears throat> troszkę musieliśmy popracować nad odbudową frekwencji na Babskich Poniedziałkach. No ale to, co się dzieje od zeszłego roku, no to, to już naprawdę jest...
Wróciliśmy na właściwe tory.
Tak, wróciłyśmy na właściwe tory. Kobiety są chętne, przychodzą, coraz większe zainteresowanie Babskich Poniedziałków. Bardzo nas to cieszy, mamy pozytywne opinie, filmy się podobają, niektóre mniej, ale to też nie zawsze chodzi o to, żeby to był film lekki, łatwy i przyjemny.
Wszystko w zależności od, od premier planowanych, prawda?
Najbliższy... Tak, wszystko w zależności od premier i od tego, co jesteśmy w stanie zaproponować. Wspomnę o najbliższym Babskim Poniedziałku, jeśli pozwolisz. Tamten miniony był super, świetny, odbył się i cieszymy się, że, że byłyście panie z nami.
Frekwencja wysoka, blisko tysiąc osób podczas dwóch seansów.
Tak, frekwencja wysoka. Tak, tak, dokładnie tak. Mamy nadzieję, że w kwietniu będzie podobnie. Najbliższy Babski Poniedziałek trzeciego kwietnia. Film pod tytułem Dwa bilety do Grecji. Także nie możemy się już doczekać tej ładnej pogody i tego, żeby, <laughs> żeby już w końcu ta wiosna nadeszła.
Żeby gdzieś wyjechać, tak?
Tak, i żeby już w końcu ta szarość, która jest za oknem, minęła, więc zapraszamy serdecznie, będzie się można przenieść w cudowne krajobrazy trzeciego kwietnia, dwa bilety do Grecji, kolejny Babski Poniedziałek w kinie Millennium.
To może jeszcze powiedzmy dla, dla tych, którzy nie do końca znają, w jakiej formule się to odbywa. To jest jeden poniedziałek w miesiącu.
Tak.
No i można, myślę, śmiało powiedzieć, że jest to największe wydarzenie w regionie dla kobiet.
Myślę, że tak. Myślę, że tak z racji tej frekwencji, która aktualnie jest. Jest to jedno z największych wydarzeń w regionie. Babski Poniedziałek odbywa się raz w miesiącu, w poniedziałek, jak sama nazwa wskazuje. Zazwyczaj są dwa seanse o godzinie osiemnastej i dwudziestej piętnaście i od godziny siedemnastej zapraszamy panie, państwa, bo nie dyskryminujemy mężczyzn, umówmy się, ale zapraszamy panie na kiermasz, który jest w holu Centrum Sztuki Mościce.
No brzmi bardzo dobrze. Za rok już zapowiedzieliśmy, że będą to dziesiąte urodziny. No i padło ze sceny podczas dziewiątych urodzin, że będzie w przyszłym roku tort.
Tak.
Podtrzymujemy?
Podtrzymujemy, no nie mamy wyjścia, już obiecane zostało. Mam nadzieję, że się wszystko uda zorganizować tak, żeby było hucznie na te dziesiąte urodziny, no bo naprawdę myślę, że wydarzenie jest tego warte.
Zdecydowanie. Kasiu, przed nami kolejny, kolejne spotkanie, kolejny cykl, tym razem w ramach goście Łukasza Maciejewskiego i spotkanie z...
Karoliną Gruszką. Tak, to jedna z najbardziej popularnych ostatnio aktorek. Osoba bardzo wrażliwa, subtelna, taka spoza nurtu komercyjnego, a jednak y, ciągle y, widzowie ją uwielbiają, kochają i doceniają właśnie za to, że jest y, inna w tym swoim przekazie. Bardzo wrażliwa osoba, y, taka skromna, y, naprawdę warta uwagi. A w najbliższą niedzielę rozmowę poprowadzi z nią niezastąpiony Łukasz Maciejewski. Serdecznie Państwa zapraszam przy okazji premiery filmu Wyrwa. Film Wyrwa to film, który jest adaptacją książki Wojciecha Chmielarza pod tym samym tytułem. Myślę, że dla większości z Państwa nie, nie trzeba przedstawiać tej pozycji. Jest ona bardzo wysoko w rankingu książek sprzedawanych w Empiku. Audiobook też jest bardzo mocno słuchany na, w, całym, w całym kraju. Opowiadający historię Niny, w tej roli właśnie Karolina Gruszka, która w niewyjaśnionych okolicznościach ginie. Jej mąż, Tomasz Kot, postanawia odkryć, co tak naprawdę stało się z małżonką. Trzymający w napięciu kino, jednego z najbardziej poczytnych, współczesnych autorów polskich kryminałów. Właśnie w roli głównej Karolina Gruszka, a po filmie rozmowę z nią poprowadzi Łukasz Maciejewski. Także serdecznie Państwa zapraszam. Są jeszcze wolne bilety na to wydarzenie w najbliższą niedzielę o godzinie osiemnastej w Kinie Millennium.
Miło się tego słucha. Przeglądając też ofertę i Centrum Sztuki Mościce, i Kina Millennium, no, zacne nazwiska. Karolina Gruszka to nie jedyne, które pojawi się w Kinie Millennium z tych topowych nazwisk. Przed nami jeszcze spotkanie z Cezarym Pazurą i film Killer.
Tak, dwudziestego czwartego marca zagości u nas Cezary Pazura, a dodatkowo film Killer. Także jest to dla nas wydarzenie, bowiem Killera już dawno, długo nie graliśmy w naszym kinie, ale się udało, na nowo powraca. Udało nam się zdobyć kopię, także serdecznie zapraszam młode pokolenie, które nie miało okazji zobaczyć tego filmu na dużym ekranie. Film pomimo tego, że jest już dosyć wiekowy, nadal cieszy się, myślę, dużym <laughs> zainteresowaniem wśród widzów, a teksty z filmu Killer myślę, że na stałe weszły już do naszej mowy codziennej. Także serdecznie zapraszamy na Cezarego Pazurę i na film Killer dwudziestego czwartego marca do Kina Millennium.
Super, Kasiu, cieszę się, że, że już tak ładnie to zapowiedziałaś. Musimy o tym mówić, bo jest się czym chwalić. Ale może powiedzmy też y, naszym widzom, co w najbliższym czasie będzie można zobaczyć w ramach kina premierowego w Kinie Millennium.
W Kinie Millennium staramy się, żeby nasz repertuar był mocno urozmaicony, to znaczy zarówno prezentujemy zarówno te ambitne filmy spoza nurtu komercyjnego, jak i również właśnie te komercyjne, bowiem no, taką mamy publiczność dosyć mocno zróżnicowaną. Dawniej y, zawsze wiadomo było, że jeżeli y, jakiś film y, nie będzie wyświetlany nigdzie w Tarnowie, to na pewno będzie w Millennium właśnie, na sali kameralnej, bo tutaj y, wszystkie te y, najważniejsze filmy y, z festiwali i spoza tego właśnie nurtu komercyjnego staramy się wyświetlić. W najbliższym czasie u nas w kinie, tak jak już wspominałam, film Wyrwa, dosyć mocno oczekiwany polski tytuł, ale także film Wieloryb. Przewidzieliśmy, że aktor odtwarzający główną rolę dostanie Oscara, także kto jeszcze nie miał okazji zobaczyć tego wyjątkowego obrazu z tą wyjątkową rolą, serdecznie zapraszam do Kina Millennium właśnie na oscarowego Wieloryba. Mamy także w najbliższym czasie film bardzo niszowy, spoza właśnie takich produkcji komercyjnych, czeską komedię pod tytułem Właściciele, a także Johnny'ego Wicka czwartą część, najnowszy film T V P pod tytułem Święty. To jest taki ciekawy dosyć tytuł, też kryminał, z Mateuszem Kościukiewiczem w roli głównej, opowiadający prawdziwą historię jeszcze z końca czasów P R L u o kradzieży w katedrze gnieźnieńskiej. I właśnie ten milicjant postanawia tą zagadkę rozwikłać. Także coś znowu z kryminałów.
Będziemy mieli także dla najmłodszych bajkę pod tytułem Szkoła Magicznych Zwierząt, a także od trzydziestego pierwszego marca, także już to taka końcówka marca, film Missing. Jest to bardzo taki mm, wciągający też, można powiedzieć, thriller skierowany głównie do młodzieży, opowiadający historię młodej bohaterki, która postanawia odszukać za pomocą mediów społecznościowych swojej mamy, która zaginęła. Także coś ostatnio właśnie dużo, dużo thrillerów w kinie Millennium.
Widocznie marzec thrillerami się rządzi, więc pozostaje nic innego, jak zaprosić do Kina Millennium szanownych Państwa.
Być może.
Kasiu, może tutaj oficjalny taki apel, yy, przybywajcie.
Tak, drodzy Państwo, bez Was, nie ma nas bez Was, <laughs> także przybywajcie do Kina Millennium. Staramy się jak możemy, mamy nadzieję, że będziecie zadowoleni z naszej oferty, a myślę, że powinniście być, bo jest dosyć szeroka i bogata. Serdecznie zapraszamy i do zobaczenia.
Moim i Państwa gościem była Katarzyna Piszczek, kierowniczka Kina Millennium. Mam nadzieję, że Kasiu, yy, będziemy kontynuować ten cykl i będzie można jeszcze posłyszeć o kolejnych planach yy, i cyklach, co w Kinie Millennium piszczy.
Tak, cykli mamy dużo, także na pewno będziemy mieli o czym porozmawiać.
Czasu nam starczy.
Tak, tak.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.